Dawno temu dwie rasy panowały nad ziemią, ludzie i potwory. Pewnego dnia wojna wybuchła pomiędzy tymi dwiema rasami. Po długiej walce zwyciężyli ludzie. Uwięzili oni potwory pod ziemią za pomocą magicznego zaklęcia. Wiele lat później. I trzy kropeczki. Góra Ebot dwa tysiące X. Legendy mówią, iż ci, którzy wejdą na ten szczyt, nigdy nie wrócą. I, i, i Benz, i, i Benz, na pewno Benz. No i Benz. Undertale. Dokładnie tak. Dokładnie tak, moi drodzy. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara i tak jak już zdążyliście zauważyć, dzisiaj pierwszy odcinek z Undertale'a. Dzisiaj zabieramy się za tę przygodę. Dużo osób już od dawna prosiło mnie o nagranie Undertale'a, natomiast zawsze zwlekałem. Z tego względu, iż nie było polskiej wersji językowej i mi by to osobiście nie przeszkadzało, natomiast wiem, że wielu osobom tak, bo dużo osób po prostu by nie rozumiało niektórych tekstów. Natomiast niedawno pojawiła się pewna osoba, która przetłumaczyła Undertale'a. Wow, po prostu brawa dla tej osoby. Oczywiście wszelkie linki do twórcy tego spolszczenia macie w opisie do tego filmu, więc jeżeli ktoś by chciał sobie mimo wszystko samodzielnie zagrać w Undertale'a po polsku, to w opisie macie te linki. I moi drodzy, jeżeli chodzi o tę serię, to cały czas się zastanawiam, czy robić ją jako serię na kanał, czy wrzucać po prostu odcinki, czy zrobić ją sobie jako live'a. A więc zróbmy tak, jeżeli pokażecie temu filmikowi naprawdę dużo miłości, załóżmy, jeżeli będzie na przykład dwa tysiące lajków pod tym odcinkiem z Undertale'a, to wrzucam kolejny odcinek na kanał, a jeżeli nie, to po prostu zrobimy sobie Undertale'a w postaci live'ów i oczywiście wszelkie zapisy z live'ów będę umieszczać na grupie na Facebooku, żeby każdy po prostu miał do tego dostęp, bo może być taka sytuacja, że ktoś bardzo by chciał obejrzeć tego Undertale'a, nie będzie go na live'ie, a tu bach, jest zapis live'a, w każdej chwili można sobie to mm, zobaczyć. I moi drodzy, zaczynamy, ok. Cześć panie misiu, patrz, patrz panie misiu, specjalnie dla ciebie nazwę upadłe dziecko Pan Misio. Specjalnie dla ciebie, no chyba że nie ma spacji, to po prostu Misio, e, nazwę po prostu upadłe dziecko. I z tego względu, że będę prowadzić w taki sposób Undertale'a z twoją nazwą, mam nadzieję, że w przyszłym odcinku wylosujesz kalesony, dobrze? No, nawet tobą nie rzucę, odstawię tutaj, o ślicznie, ślicznie się tutaj na podłogę odstawię i pamiętaj, przyszły odcinek kalesony. Okej, chyba faktycznie nie ma spacji, więc będzie po prostu misio, okej, dobra.
Chcę już zatwierdzić. Tak, gotowe. Patrz, panie misiu, widzisz? Patrz, nie oszukałem cię. Widzisz? Pycy, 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 pycy. Rozwalam kwiatuszki, to są chyba kwiatuszki. Pycy, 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 po kwiatuszkach i idziemy sobie dalej. Pycy, pycy, pycy. Świetnie robię pycy, pycy. O, mam kwiatuszka. Siemka! Cześć, cześć kwiatuś. Kwiatuś, kwiatek. Cześć. Hmm. Jesteś nowy w podziemiach, czyż nie? Jejku, pewnie nie wiesz, o co tu biega. Trzeba cię nauczyć, jak to wszystko tu działa. Zapewne mały głupi ja będzie musiał to zrobić. No, niestety, niestety. Gotowy? Zaczynamy. Okej. Widzisz to serce? To twoja dusza. Istna kulminacja twojej egzystencji. Dobrze. Twoja dusza zaczyna słaba, ale może stać się silniejsza, gdy zbierzesz dużo levela. Co oznacza level? No love to oczywiste. Chciałbyś mieć trochę love, co nie? Nie martw się. Podzielę się z tobą. Tu na dole love dzielimy poprzez niewielkie, życzliwe pestki. Gotowy? Rusz się, zdobądź tyle, ile tylko... Nie, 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 to jest troll. Ja tego nie zbieram, bo on zrobi mi coś złego. Hej kolego, straciłeś się. Patrzcie, patrzcie na tego kwiateczka. On jest zły. Spróbujmy jeszcze raz, okej? Nie, nie, nie. Nie mam zamiaru tego brać. Nie, do widzenia. Czy to jakiś żart? Straciłeś mózg? Rusz za tymi pociskami. Nie będę ruszać za żadnymi pociskami. Robię pycy, pycy, pycy serduszkiem. Jaka minka. Wiesz, co tu się dzieje, prawda? Troszeczkę tylko grałem kiedyś na live'ach dziś. Tylko troszeczkę. Chciałeś po prostu popatrzeć, jak się z tobą męczę. Wow, wow, wow. Proszę mnie tutaj nie tykać, giń. Ej, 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 proszę mnie tutaj zostawić. Aż się podrapię po nosku. Czekaj, czekaj, o, tak ślicznie w kółeczko, o. I co teraz, kwiatuszek? Papa, kwiatuszek. I cześć, krówko. Cze- cóż za okropne stworzenie torturuje jakże biedne i niewinne dziecię. Ach, nie lękaj się, moje dziecko. Jestem Toriel, opiekunką ruin. Przechodzę przez to miejsce każdego dnia, by sprawdzić, czy ktoś tu nie upadł. Jesteś pierwszym człowiekiem, który tu przybył od bardzo dawna. Chodź, poprowadzę cię poprzez katakumby. Dobrze, Toriel. Tędy. Pycy, pycy, pycy za Toriel. I jeszcze czekaj, zdeptam po prostu miejsce, w którym był kwiatuszek i okej, pycy, pycy, pycy za Torielem. Okej. Tutaj może cień ruin wyłania się z góry, wypełniając cię determinacją. Okej, tutaj możemy sobie sejwować grę, dobra. Ja sobie zapiszę i idziemy za Torielem ślicznie pycy, pycy, pycy. Witam w twoim nowym domu, niewinne dziecię. Pozwól, że wyjaśnię ci działanie ruin.
Okej. Pewnie mam to powtórzyć, tak? Z tego co pamiętam, ruiny są pełne łamigłówek. To antyczne połączenia między rozbieżnością a kluczem do wyjścia. Muszą zostać rozwiązane, by móc przemieścić się z pokoju do pokoju. Przyzwyczaj się, proszę, do ich widoku. Dobrze. Aha, to jest już rozwiązane, czyli mogę sobie po prostu pójść do przodu. By czynić tu postęp, musisz aktywować określone przełączniki. Nie lękaj się. Oznaczyłam te, które musisz przełączyć. Dobrze, dziękuję ślicznie. O, tutaj coś jest oznaczone, to pewnie to muszę kliknąć. Pycy, pycy, pycy. Prześwietnie, jestem z ciebie dumna, małe dziecię. Proszę mówić do mnie pan Misio. Jestem pan Misio, a nie małe dziecię. Pozwól, że ruszymy do następnego pokoju. Dobrze, pycy, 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 ruszamy. Szybko przez siebie. Jak człowiek żyjący w podziemiach, wiedz, że potwory mogą zaatakować. Musisz być gotowy na taką okoliczność. Dobra, moi drodzy, i tutaj przerwę. Generalnie jeżeli chodzi o Undertale'a, jeżeli ktoś jest po prostu nowy, nie wie, o co w tej grze chodzi, można go przejść na bodajże trzy różne sposoby, czyli e, można być, wiecie, taki mega agresywny, wszystko zabijać, można być taki neutralny i czasami sobie zabijać, czasami po prostu omijać walkę. Ewentualnie wszystko można przejść w taki pacyfistyczny sposób, czyli w taki, w którym nie będę po prostu atakować nikogo, tak? I właśnie w taki sposób sobie przejdziemy, mam nadzieję, tę grę. Z tego względu już jak przechodzimy grę w sposób taki pacyfistyczny, w taki, który e, po prostu nie atakujemy nikogo, można więcej z tej gry wynieść, więcej po prostu tekstów i różnych rzeczy. A więc z tego względu przejdziemy sobie grę właśnie w taki sposób. Gdy spotkasz potwora, przystąpisz do walki. Gdy już będziesz w walce, zacznij przyjazną rozmowę. Graj na zwłokę, przybędę, by rozwiązać konflikt. Potrenuj rozmowę z kukiełką. Dobrze, pycy, pycy, pycy. Cześć kukiełka. Cześć, jestem pan Misio. Dobra. Dobra, i tak jak wcześniej wspominałem, możemy kliknąć czyn, możemy kliknąć litość, natomiast nie klikamy po prostu walki. Kukła. Mm, pogadaj. Zagadałeś do kukiełki. Cześć kukiełka. Dobra. Nie zapowiada się zbytnio na rozmowę. Toriel wygląda na dumną z ciebie. Ha! To, to było ciężkie. To było ciężkie. Ach, bardzo dobrze, jesteś w tym świetni. Dziękuję ślicznie, porozmawiałem z kukiełką. W tym pokoju znajduje się kolejna zagadka. Zastanawiam się, czy dasz radę ją rozwiązać. Dobrze. Pycy, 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 oczywiście, że dam radę. Dawaj, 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 ja chcę już zagadkę. Okej, mamy tutaj kombat. Żabet atakuje. Okej, czyli teraz tak. Klikamy sobie czyn, żabet e, i bodajże to było pochleb. Żabet nie zrozumiał niczego, ale i tak poczuł się pochlebiony. Dobrze. Cześć, Toriel. Okej, ona go chyba odstraszyła. Wygrałeś, zyskałeś... Okej. Czyżbyś go odstraszyła? Odstraszyłaś tę żabkę? I co mam teraz zrobić? Oto ta zagadka, ale... Proszę, złap mnie za rękę.
Doskonale. Doskonale. Najlepsza zagadka na świecie. Patrzcie, patrzcie, jak ja ją rozwiązuję. Tak właśnie się rozwiązuje, moi drodzy, zagadki. No. No. I się udało. Doskonale. Od teraz zagadki mogą stanowić trochę większe zagrożenie. Dobrze. Sprawowałeś się dotąd świetnie, moje dziecko. Jednak mam dla ciebie trudne zadanie. Okej? Chciałabym, żebyś doszedł do końca pokoju beze mnie. Wybacz mi za to. No dobrze, dobrze. Pójdę sobie bez ciebie, spokojnie. Pycy, pycy, pycy. Też umiem samodzielnie robić pycy, pycy, pycy. Patrz. Pycy, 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 pycy. Pycy, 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 pycy. Gdzie jest koniec tego długiego przejścia? Pycy, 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 pycy. O, jesteś. Witaj, moje dziecko. Nie martw się. Nie opuściłem. Nie martwcie się. Możesz sobie już pójść i, i nie wracać, krówko. Przez cały czas byłam schowana za tą kolumną. Dziękuję za zaufanie mi. Tak naprawdę nie zaufałem ci. Po prostu szedłem przed siebie, ale okej. Jednakże był bardzo poważny powód dla tego ćwiczenia, by sprawdzić twoją niezależność. Muszę spełnić swoje obowiązki, przez co na jakiś czas cię opuszczę. Do widzenia. Do widzenia. Proszę, żebyś tu został. Niebezpiecznie jest samemu zwiedzać ruiny. Nie mam zamiaru. Mam pomysł. Dam ci telefon. O kurde! O kurde, smartfona dostałem. Jeżeli zechcesz czegokolwiek, po prostu zadzwoń. Dobrze. Bądź grzeczny, dobrze? Tak, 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 tak. Też już idę. Pycy, pycy, pycy. Chociaż, czy coś jest za tą kolumną, bo... Nie, nic nie ma za kolumną. Dobra, a więc pycy, pycy, pycy. Dryń. Halo, tutaj Toriel. Kurde, no posz poszłaś sobie przed chwilą, krówko. Wciąż jesteś w tamtym pokoju, prawda? Jest kilka zagadek, które muszę jeszcze wytłumaczyć. Niebezpieczne byłoby próbować rozwiązać je samemu. Tak, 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 bądź grz... Zostaw mnie, proszę! Klik. Dobrze, do widzenia. Pa, pa, pa. Czy mogę coś zrobić z tą żabką? Wow, wow, wow. Dobra, mamy kombat z jakimś kaprysun. Mamy kombat z kaprysunem, dobra. E, możemy go pocieszyć na przykład. W połowie twojego pierwszego słowa kaprysun wybuchł w płacz i uciekł. Okej. Dobrze. Dobra, moi drodzy, tutaj sobie generalnie zapiszemy i na tym skończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ e, tak jak wcześniej wspominałem, bardzo chciałbym zobaczyć, jaki będzie wasz odzew pod tym filmem, więc nie chcę po prostu nawalać bardzo dużo e, w tym pierwszym odcinku. I tak jak na wstępie wspominałem, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Undertale'a, to możecie zostawić tego kciuka w górę, dwa tysiące łapek i wskakuje kolejny odcinek z Undertale'a. A jak nie, to po prostu polecimy sobie z tą serią na live. A więc trzymajcie się i hejos!